Konrad Płaza, zacznijmy może nie od tego, co wiąże się z miejscem, w którym rozmawiamy, czyli o Mistrzostwach Polski w MMA, ale zaczniemy od PFMMA, Polskiej Federacji MMA, bo to jest teraz miejsce, chyba ja wiem, najbardziej rozwojowe, jeśli chodzi o jakieś twoje pomysły gdzieś tam działania w MMA.
No tak, mamy zamiar razem z Pawłem Harasimem, Piotrem Michalakiem, mam nadzieję, że też Sławkiem Cyplem i Tomkiem Knapem, bo też będę chciał z nimi porozmawiać, żeby jakoś nam pomogli na początku. Chcemy, no powiedzmy, przekształcić to amatorskie półzawodowstwo, tak? Tak to nazwijmy, półzawodowe walki, czyli te semi-pro, na zasadach 3 razy 3 minuty, na taki poziom już wyższy. Chcemy organizować gale, na których będzie toczone 36-40 walk, ale nie tak jak tutaj na zasadach Almy, bo to jest mistrzowska sprawa ich, oni to robią i my będziemy na pewno na te zawody przyjeżdżać. Bardziej chodzi o to przygotowanie pod Mistrzostwa Świata, tak? No tutaj są rundy jednorundowe walki, czterominutowe. No tutaj jednak jeżeli chodzi o Mistrzostwa Świata, to widać, że to przygotowanie, jak byłem w Las Vegas, to typowo na jedną rundę i brakowało chłopakom po prostu prądu. Umiejętności im serca nie brakuje, ale prądu im trochę brakowało, dlatego jeżdżąc po całej Polsce, po całym świecie, no zauważyłem, że wszystkie kraje nastawiają się bardzo na pchanie też dużej ilości zawodników, robienie im dużej ilości walk właśnie w tych semi-pro walkach. Tutaj ALMMA to jest taki prekursor MMA i robi, powiedzmy, taki wstęp. No a następnym krokiem fajnie by było, gdyby właśnie były te walki półzawodowe. Tutaj powiązaliśmy się też z IMMAF-em, który wspomoże nas, pomoże nam wypromować tych zawodników, pozyskać sponsorów, bo nie ukrywam, że tutaj pieniądze nie wchodzą w grę. My chcemy robić coś dla zawodników i zadbać o nich, bo dobrze wiemy, tutaj mówię do wszystkich trenerów, że jadąc na niektóre gale, te zawodowe, gdzie odbywają się walki semi-pro, tak naprawdę zawodnik stoi na ostatnim miejscu i jest bardzo zaniedbany. Sam widzę, sam jeżdżę i mogę to ocenić. W porównaniu do zagranicy, no to niebo a ziemia, tak? Tam zawodnik jest naprawdę traktowany poważnie. Przede wszystkim tak, jeżeli chodzi o oprawę walk, jak i o samo podejście do zawodnika, tak? Wie, kiedy walczy, wie, z kim walczy dużo wcześniej, nie ma zmieniania zawodników podczas ważenia. No i jest w pełni profesjonalnie. Zróbmy to tutaj, dlaczego nie?
To oznacza, że tak jak wspomniałeś, cały ten pomysł wiąże się mocno z IMMAF, z Mistrzostwami Świata, które są organizowane pod jakby kuratelą UFC, z tym, co tak mniej więcej co roku ostatnio w Las Vegas się odbywa, czyli będzie to jakby przygotowanie, pewnie eliminacje, pewnie wszystkie te związane kwestie techniczne właśnie pod to, żeby mogli zawodnicy, zawodniczki w tych mistrzostwach startować. Taka naturalna, troszkę stworzona jakby droga, tak? Inaczej, pomysł na tą drogę właśnie na Mistrzostwa Świata.
Tak, dokładnie. Zależy nam na tym, żeby każdy zawodnik zarejestrował się w portalu My Next Match. O co chodzi? Chodzi o to, że mamy wtedy konkretny wgląd w jego walki. To jest taki, powiedzmy, Facebook trochę Facebook, trochę Sherdog. Zawodnicy są tam ustawiani w fight cardach, fight cardy się odbywają na żywo, walki są transmitowane na portalu My Next Match. Każdy zawodnik, który ma tam konto, my go znamy, my go dopilnujemy, tak, zadbamy o jego wizaż. No i chcemy właśnie prowadzić te rankingi, tak? Chcemy, żeby przynajmniej te 4 walki prowadziły do tej walki o to mistrzostwo, o ten pas tej federacji i żeby ten pas nie był warty byle co. Chcemy zrobić, żeby właściciele, posiadacze pasów mogli pojechać. Ja bym chciał, żeby było to 100% to finansowanie, bo niestety te zawody są drogie. Większość ludzi się dziwi, że zawody Mistrzostwa Europy kosztowały, które się odbywały w Czechach, kosztowały 700 euro. Ale ludzie sobie nie zdają sprawy, że te zawody nie trwają jak ALMMA 2 dni, tylko trwają cały tydzień. Cały tydzień tam jest sztab ludzi. Tam jest około 15-20 cutmenów, tam jest około 30-40 sędziów. Są to ludzie w większości ze Stanów, wiadomo, bilety, sam nocleg dla zawodników, prawda? 5 dni, wszystko jest w tym startowym zawarte i dlatego to są takie duże ceny i no nie ukrywajmy, ale Polska tutaj to jest bieda, tak? Tutaj ludzie muszą się starać o sponsorów. My chcemy im w jakiś sposób pomóc. Będziemy starali się organizować, ale w ten sposób, żeby sponsorzy, których sobie pozyskają, czy których będziemy im pomagać pozyskiwać, żeby byli reklamowani i żeby coś z tych walk wynosili, tak? Żeby te nagrywki wchodzenia zawodnika do samej klatki nie były tylko tyle, że on sobie przejdzie, ale żeby on stoi na tle banera, że widać tych sponsorów i że może się nimi później pochwalić, tak? No po prostu chcemy, żeby zrobić to jak najbardziej pod zawodników, nie pod federację, tylko pod zawodników.
Rozmawiamy tutaj oczywiście, że będą to pasy federacji, tak? Te, które będą ewentualnie zdobywać zawodnicy, bo oni będą ewentualnie walczyli. Będą to pasy Polskiej Federacji MMA i one będą upoważniały ewentualnie do startu w mistrzostwach tych świata, jak rozumiem.
Tak, stworzyliśmy teraz Federację MAC, w związku z tym, że sama Polska Federacja będzie też, można powiedzieć, pilnować porządku nad galami, które obejmie swoim patronatem. Jeżeli Polska Federacja obejmie patronatem Galę, załóżmy TFL w przyszłości, na co mam nadzieję pan Sarna się zgodzi, to będziemy chcieli, żebyś to my pilnowali tego, w jaki sposób zawodnicy są badani, żeby byli badani przed i po walkami, żeby mieli zapewnione takie warunki jak trzeba, czyli mata rozgrzewkowa, cały narożnik, żeby ci ludzie byli traktowani tak jak profesjonaliści i żeby mieli dobry wstęp właśnie na Mistrzostwa Świata.
To tylko jeszcze teraz powiedzmy, jakie są pierwsze plany, kiedy możemy po raz pierwszy spodziewać się już tej, no jak to nazwałeś, gali, tak? Gali, która gdzieś tam będzie pomalutku prowadziła do tych mistrzostw.
Pierwsza edycja MMA Amator Cup odbędzie się 11 lutego w Łęcznej. Z tego no wiadomo, ja jestem z Łęcznej, tak łatwiej mi jest coś pozałatwiać. Ale już mamy plany na kolejne gale. Może tutaj delikatnie zdradzę, że najprawdopodobniej będzie to Opole, czyli całkiem odległy zakątek, żeby ci zawodnicy byli z różnych stron. Na pierwszej edycji chcemy zrobić 15 walk. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo tak naprawdę jeszcze nie było federacji, która zorganizowała 40 walk amatorskich, tak? Skupiamy się tylko na zawodach amatorskich, ale też będziemy afiliować takie gale właśnie, mam nadzieję, jak właśnie TFL czy Ladies Fight Night, z którymi najprawdopodobniej będziemy mocno współpracować, jeżeli chodzi o tą żeńską stronę. No i mam nadzieję, że te walki wszystkie na tych galach, będzie ich jak najwięcej, zawodnicy będą się obijać, wszystko będzie profesjonalnie robione, nad czym będziemy chcieli bardzo, bardzo przyłożyć rękę do tego i pilnować, czy te zawody są organizowane tak jak trzeba, czy nie ma jakichś gal organizowanych na podwórku pod chmurką, tak, że deszcz zaleje matę i się ślizga ktoś. Nie ma takiej opcji. Chcemy, żeby to było w pełni profesjonalnie, żeby podejście dla tych zawodników, do gal wszystkich przede wszystkim było tak jak trzeba.
To już tak zupełnie kończąc, co to oznacza dla Górnika Łęczna, co to oznacza dla MMA w tym klubie, bo teraz co, trzeba będzie dzielić obowiązki między federację, dość mocniej, już byłeś trenerem kadry, jeśli chodzi o tą federację, ale teraz troszkę inna twoja rola. Jak to jest, jeśli chodzi o Górnika Łęczna? Tam parę talentów też jest.
Jest talentów i będziemy je rozwijać na pewno. Teraz pomagają mi inni trenerzy, także jestem trochę odciążony. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej rozwinę tą kadrę. Oczywiście cały czas czuwam, no nie ukrywam, że nie mam czasu na nic, bo pracuję też fizycznie. Także pracuję po 16-17 godzin dziennie. Po prostu mam sentyment do tego sportu. Też się biłem kiedyś dużo amatorsko, wiem, co bym chciał zmienić, wiem, co zawodnicy czego oczekują. No i chcę to realizować, tak, kocham to, co robię, nie chcę nikomu zachodzić za skórę, nie chcę nikogo tutaj, że tak powiem, stawiać niżej, że ktoś coś robi źle. Nie, po prostu zależy mi na tym, żeby wszyscy współpracowali i żeby to było jedna wielka rodzina, tak, żeby w Polsce te prospekty, które mogą jechać na Mistrzostwa Świata, ale nie mają pieniędzy, żeby oni właśnie mogli wykazać się na tych zawodach i pojechać. My chcemy im w tym pomóc. IMMAF chce przeprowadzić rozmowy z tutaj Ministerstwem Sportu, żeby wspomagało to działanie. Mam nadzieję, że to wszystko przebiegnie zgodnie, tak jak ustalamy i że to wszystko będzie naprawdę zwarte i będziemy Nieść pomoc tym zawodnikom. Jeżeli nie, to ja się wycofuję, nie będę po prostu pchał się w coś, co nie ma sensu, tak? Dla mnie liczą się zawodnicy, sam włożyłem w swój klub, w organizację zawodów i tak dalej, też swoje duże pieniądze. Chciałem, żeby to wyglądało profesjonalnie. Kto był, myślę, u mnie na zawodach w Łęcznej, to widział, że nie zależało mi na pieniądzach, tak, tylko chciałem, żeby to zawodnicy mieli jak najlepiej. I dalej chcę to robić, tak, dalej w to brnę. Jest grono ludzi, z którymi trzeba podjąć, no powiedzmy, różne rozmowy, bo to będą i ciężkie rozmowy, tak, ktoś się obrazi, ktoś tam będzie anty, ale komuś się, mam nadzieję, to spodoba i będziemy mogli z nimi współpracować i piąć całe MMA do góry.
To tylko powiedz na koniec, sam jeszcze planujesz kiedyś jakąś walkę stoczyć, czy raczej teraz, biorąc pod uwagę wszystkie te obowiązki na to, żeby samemu się przygotować, już czasu nie starcza?
No nie starcza, ale wystartuję na pewno gdzieś tam w jakiejś walce zawodowej, bo lubię to, co robię, tak? No, nie jestem w jakimś gazie, nie trenuję, jak sami widzicie, <laughs> ale no to dla mnie to jest coś więcej niż po prostu sport, tak? Ja chcę to robić i chcę zarażać tym ludzi, bo to jest naprawdę coś pięknego. To jest przekrojowy sport dla inteligentnych ludzi, a nie dla osiłków. Co widać zresztą na walkach. Nie jedna walka kończyła się dysproporcją, tak, na tą stronę, którą ludzie myślą, że będzie niekorzyść, tak? Co tu dużo powiedzieć. Kocham to, robię to i będę to robił, póki będę mógł.